Witam Cię, nazywam się Krzysztof Klimek i kontynuujemy nasze wspólne wyzwanie po to, żebyś poczuł się lepiej, żebyś przywrócił ruch i przepływ w swoim kręgosłupie i nie tylko. Dziś wrócimy trochę bardziej do bioder i do ćwiczeń, które już robiliśmy wcześniej, ale prawdopodobnie poczujesz je w innym wymiarze, poczujesz inny przepływ, inny rodzaj ruchu, jakość tego ruchu. To bardzo ważne, dlatego że staw biodrowy, kość miednicy, kość krzyżowa i kręgosłup lędźwiowy to tak naprawdę jeden mechanizm ruchowy. Wszystko, co robimy, ma na celu aktywizację tych wszystkich struktur tak, żebyśmy w trakcie chodu, siedzenia, przemieszczania się mogli swobodnie wykorzystywać te struktury i to zredukuje nasze odczucie ciężkości i bólu, które ewentualnie towarzyszy nam w ciągu dnia. Także dziękuję Ci bardzo za Twoją wytrwałość i że dotrwałeś do tego momentu. Idziemy dalej. Jesteś gotowy? Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie. Połóż się na plecach. Upewnij się, że jest Ci wygodnie. Zegnij jedną nogę w kolanie. Przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Pamiętaj o tym, żeby Twoje stopy były aktywne w trakcie tego ćwiczenia. Weź głęboki wdech do brzucha i wraz z wydechem pogłęb zakres. Jednocześnie wyciągaj lewą piętę od ciała. W ten sposób pogłębiamy naszą naukę dla mózgu, żeby rozdzielić prawą stronę od lewej. To pozwoli nam swobodniej poruszać się, przemieszczać w ciągu dnia. Jednocześnie pogłębiamy zakres w stawie biodrowym i odżywiamy części stawu biodrowego, które na ogół nie mają kontaktu z chrząstką. Powoli wróć, postaw nogę, zegnij lewą nogę, przyciągnij ją rękoma do klatki piersiowej. Pamiętaj o tym, żeby twoje stopy były aktywne, zgięte. Głęboki wdech do brzucha, wydech, pogłębiamy przyciąganie. Oczywiście uszanuj swoje ograniczenia. Jeśli czujesz ból, to zostań w tym miejscu, gdzie ten ból występuje. Nie próbuj go przezwyciężyć, nie próbuj go przełamać. Nie chodzi o to, żeby twój staw ostro cię bolał. Jednocześnie pamiętaj o tym, żeby wyciągać piętę prawej nogi od ciała. To pozwoli ci pogłębić wrażenie rozciągania, ale też pobudzi więcej neuronów w twoim mózgu, które są odpowiedzialne za to, żeby rozpoznać, jak i gdzie ułożone jest twoje ciało.
Powoli wróć. Teraz przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Zegnij obie nogi w kolanach. Przełóż stopę przy prawym kolanie, ręce pomiędzy nogami i ponownie przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Weź głęboki wdech i na wydechu pogłęb swój zakres. Wdech i wydech. W ten sposób rozciągamy mięśnie gruszkowate, mięśnie pośladkowe, właściwie wszystkie mięśnie pośladkowe. Aktywizujemy staw biodrowy, lewy bardziej niż prawy w tym ćwiczeniu. Zmień nogi, postaw prawą stopę, odstaw lewą nogę, przełóż prawą stopę i ponownie chwyć pomiędzy nogami, przyciągnij teraz lewe kolano do klatki piersiowej. Uszanuj swoje ograniczenia. Jeśli czujesz, że potrzebujesz zwiększyć rotację w stawie biodrowym prawym, to to zrób. Nie walcz z bólem. Jeśli możesz, to przyciągnij kręgosłup bliżej. Bądź uważny też na swoją kość krzyżową, tak żeby ona przylegała do podłoża. Najbardziej jak to jest możliwe. Wdech i z wydechem pogłębiamy zakres ruchu. Wdech i z wydechem pogłębiamy zakres ruchu. Powoli odstaw nogę, przestaw stopę. Teraz przyciągnij ponownie obie nogi do klatki piersiowej. Skup się na tym, żeby twoja kość krzyżowa została przy ziemi i zaktywizuj swoje stopy. Wdech i wydech. Pogłęb ten zakres ruchu. Trzymaj kość krzyżową przy podłożu. To nie jest proste. Każdy z nas ma tą tendencję do odrywania, ale chodzi nam o to, żeby kręgosłup lędźwiowy tutaj został prosty, a nasze biodra, żeby się otwierały i pogłębiało się zgięcie w trakcie tego ćwiczenia. Głęboki wdech i wydech. Z wydechem staramy się pogłębić zakres ruchu. W ten sposób aktywizujemy większe obszary w naszym mózgu, które odczuwają nasze biodra. Mówią nam o tym, gdzie one są i jak ich używać. Zmień, odstaw obie nogi powoli, potrząśnij nogami.
Tak, żeby rozluźnić mięśnie, pobudzić krążenie. Teraz będziemy pracowali nad wzmocnieniem mięśni pośladkowych i czucia głębokiego w tylnej ścianie miednicy. Więc podnosimy miednicę do góry, napinamy pośladki i teraz powoli odkładamy plecy tak, żeby zrolować nasz kręgosłup najpierw i jako ostatnią część dotykamy pośladkami podłogi. I znowu hop do góry, napinamy pośladki mocno i powoli rolujemy nasz kręgosłup w dół. W ten sposób uczymy nasz organizm, jak wykorzystać napięcia, jak odpowiednio rozluźniać mięśnie po napięciu mocnym. Dzięki temu zabezpieczamy kręgosłup lędźwiowy przed przeciążeniami i dajemy mu odpocząć. W innym przypadku, kiedy odkładamy miednicę szybko, nie rolując kręgosłupa, bardzo często zostajemy z tym napięciem obronnym i ono z nami zostaje na cały dzień, co nie jest nam potrzebne i na pewno nie jest przyjemne. Jeszcze raz podnieś do góry, napnij mocno i powoli odłóż kręgosłup najpierw i na samym końcu kość krzyżowa, pośladki. Teraz zmienimy ćwiczenie. Po raz kolejny przetocz się przez bok, oprzyj się na ręce, przejdź na czworaka. Upewnij się, że twoje kolana są pod biodrami, dłonie pod barkami. I teraz w tej pozycji przełóż prawą rękę pod lewym barkiem. Postaraj się położyć prawy bark na ziemi. W ten sposób aktywizujemy tylną część barku i rozciągamy nasze tylne mięśnie biodrowo-żebrowe, te, które łączą talerze biodrowe z żebrami. I wróć. Powtórz to samo w drugą stronę. Możesz sobie zgiąć prawy łokieć, to ułatwi Ci bardzo zadanie. Wróć. Zmiana. Wróć. I przejdź na drugą stronę. Za każdym razem będziesz to odczuwał trochę inaczej. Inne partie tego samego mięśnia się aktywizują. Możesz też poczuć lekkie strzelanie, ciągnięcie w kręgosłupie lędźwiowym, ponieważ kolejną korzyścią z tego ćwiczenia jest aktywizacja rotacji, głębokiej rotacji w kręgosłupie lędźwiowym i na połączeniu kręgosłupa lędźwiowego z kością krzyżową. I ostatni raz.
W ten sposób skończymy. Przytrzymaj chwileczkę i wróć. Przejdziemy teraz do kolejnego ćwiczenia. Wykorzystując tę pozycję, rozstaw kolana szeroko, zbliż swoje duże paluchy do siebie, usiądź na piętach, wyciągnij plecy mocno, wdech do brzucha i wydech. Wdech do brzucha i wydech. Teraz przenieś swoje ręce i głowę na jedną stronę. Postaraj się utrzymać pośladki przy piętach, tak żeby rozciągać cały bok. To ćwiczenie aktywizuje nasze mięśnie czworoboczne lędźwi, rozciąga je, ale jednocześnie daje informacje do mózgu, gdzie one są i później w ciągu dnia jest nam dużo łatwiej je wykorzystywać, a właściwie korzystać z nich. Po dwa wdechy na każdą ze stron. Wróć do środka.
Tak skończymy nasze dzisiejsze wyzwanie. Dziękuję Ci bardzo za Twoją obecność i wytrzymałość, że dotarłeś już do tego punktu. Jeszcze jeden dzień przed nami, a Ty już na pewno czujesz się inaczej. Dziękuję Ci bardzo za wszystkie Twoje komentarze i lajki, które zostawiłeś pod tymi filmami i za Twoją subskrypcję. Jeśli uważasz, że to jest przydatne dla Ciebie, możesz zaprosić swoich znajomych do tego, żeby subskrybowali ten kanał. Będziecie dostawali więcej informacji, więcej filmów na bieżąco. Do zobaczenia jutro.